W razie czego bądźcie gotowi się przepalić.
No to...
Już za daleko jesteś.
No ja właśnie rzucę okiem, czy w ogóle się chcą bić, bo tak żeśmy stanęli, że...
Jechali.
Jebanie pizdy, suka bliet.
Dobra, no chodzimy daleko.
I zmontują do was jak coś, idą do was i zmontują daleko was.
Odchodzimy, odchodzimy na razie. Szeroko, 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 stakują się. No, kurz, chodź do nas, jesteś, złapią cię i dostaniesz papę. Przejdź
Daj kola ocek jak coś. No dobra, to ocek.
Dobra, no to przepalcie się, chodźcie na Enkę, chodźcie na Enkę, kurz spal buty do nas. Idźcie na Enkę, dalej za blisko troszeczkę stoicie. Dobra, def tanki mogą być, ty tym mobatem jesteś zdecydowanie za blisko.
Poszli sobie, nie mamy ich na ekranu. Na ekranie.
Dobra, nachodzimy, nachodzimy, nachodzimy.
Nie zużywajcie butów w ten sposób.
Nachodzimy, oni chcą nas wyprowadzić na upenkę, my nie chcemy. Szeroko, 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 przepalili się, szeroko, podejdźcie troszeczkę bardziej na N, zabijcie te moby w nas. Szeroko, szeroko. Co to jest za druga partówka po dwóch? Jeszcze coś tu wyszło, na N-kę, szeroko, szeroko. Odchodzimy trochę. Trochę odchodzimy, trochę odchodzimy.
Blisko Dawidosa.
Teraz pagany. Dobra, oni są na... Nie chcemy, nie mamy czołka, nie chcemy się bić. Nachodzimy, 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 nachodzimy. Heal na front, heal na front, heal na front. Będzie kontra. Nachodzimy na NS. Daleko, daleko, na S, na S. Za 3, za 4, za 2, za 1.
Plecy, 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 plecy.
Wywalcie, przejdźcie.
Plecy.
Dobra, przechodzimy na N, przechodzimy na N. Odleczcie kurza, odleczcie kurza, odleczcie kurza, idziemy na N. Wszyscy idźcie na N, tam mamy fajnego czołka. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Te tanki odleczcie, idziemy na N, full N, full N, wszyscy, wszyscy, wszyscy. Full N. Dobra, tutaj szeroko, rozchodzimy się, pilnujemy tego czołka.
Poczekajcie, poczekajcie, możemy iść od ściany i może ten one shot, który nas trafił, ich trafi.
Niech holuje jedna osoba.
Na razie nic nie robimy, kurzu. Rozumiem, że robisz dobre pomysły, ale na razie spokój. Chodźcie, nachodzimy, nachodzimy, nachodzimy. Kurzu, złapią cię, dostaniesz papę i nie będziesz żył. Nachodzimy na gate'a, nachodzimy szeroko. Patrz mi deftank jeden od Westa, jednego deftanka, najlepiej żeby to był Buzdygan na W, mam cię widzieć, jak będą wchodzić, to masz na nich patrzeć. Szeroko, destak, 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 szeroko, nachodzimy.
Kamerę gorszą mamy.
Wiem, że mamy gorszą kamerę, dlatego nie chcę się tu bić, ale nachodzimy, nachodzimy. Nie ma
Zdemontowanie plecy, dwie osoby zdemontowane plecy.
Dobra, idziemy N, idziemy N, deftanki od SW, idziemy N, idziemy N. Dobra, idziemy W, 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 wszyscy W, wszyscy W, wszyscy W, idziemy W, idziemy W, jesteśmy w kanapce. W, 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 deftanki na N, jeden deftank na S, idziemy W, idziemy W, idziemy W, wszyscy, wszyscy, W, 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 W. Jesteśmy za szeroko, W, wszyscy W, wszyscy W, spalcie w to buty, spalcie w to buty defki, odlecz to i W. Wszyscy W, wszyscy W, uwaga, będzie kontra, kontra na SW. Dobra, nie, idźcie dalej, idźcie dalej, nie ma kontry, nie ma kontry. Kurza, odleczcie i mnie na froncie. Kurz umiera, kurz umiera. Defki w kurza, defki w kurza, odleczcie kurza, idziemy na W. Idziemy na W, przejdźcie przez te schody. Teraz na Enkę, teraz na Enkę, nie na W, na Enkę, na Enkę, na Enkę. Kurzu, jesteś cały czas za blisko, prawie umarłeś, stało się to, co mówiłem.
Cofnij się.
Szeroko, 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 szeroko. Dobra, nie możemy się dać skanapkować, musimy zmienić pozycję. Idziemy na N, idziemy na E, przechodzimy przez czołka, zajdziemy ich od góry. Na spokojnie sobie wszyscy przejdźmy, przez ten mostek.
Tym skalniakiem musisz wyżej stać.
Idziemy teraz na S.
Stałeś tam, gdzie ręcz depsy.
No.
Rzucam mana. Rzucam mana.
Najgorsze jest, że nie wiem, czy to jest jedna partówka, czy dwie.
To są dwie różne.
Dwie różne, to fantastycznie. Nachodzimy na SW. Część zmontowała.
Widzisz, Gringo jakieś so what.
Pagansy. Dobra, nachodzimy na W szeroko, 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 bardzo szeroko. Dobrze, szeroko, szeroko, szeroko. Nachodzimy, nachodzimy na SW. Szeroko, bardzo szeroko, bardzo szeroko, mega szeroko. Oni próbują. Będę, uwaga, golem, dewki, dewki, dewki. Będzie kontra na purple. Uwaga, za 5, za 4, za 3, za 2, za 1, to co w nas, to co złapałem. Bomba, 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 bomba. Dobrze, i odchodzimy na E, odchodzimy na E, odchodzimy na E, odlecz mi chillouta, odlecz mi chillouta, odchodzimy na E. Szeroko, szeroko, full E, full E, full E, full E, full E. Chillout, potrzebny heal na front, dobrze, full E, szeroko, szeroko. Patrzymy, patrzymy, co się dzieje, patrzymy, co się dzieje, na N, na N, na N.
NW masz partówę,
Widzę partówę, idziemy na N, cofamy się N, cofamy się N, deftanki potrzebuję na NW. Potrzebuję deftanki na NW.
Cały czas.
To jest, sołoty to są trochę patologia, 1300 z tego, to jest jakiś grade'ax. Nachodzimy na NW.
Pamiętajcie o manie, dawajcie manę cały czas.
Patrzcie, jeden deftank proszę, najlepiej, żeby to był buzdyga, patrz na SK cały czas. Bądź jak najbardziej na SC, żebyś widział, co się dzieje na SC. Ci tutaj na W montują. Podejdźmy, podejdźmy.
Pagansi idą, pagansi idą, uuu, będzie grubo, plecy, plecy, plecy,
Dużo zeski, dużo zeska.
Na N, na N, kurza odlecz się, kurza odlecz się, kurza odlecz się, będzie na to kontra. Złapmy ich, złapmy ich, złapmy ich, złapmy ich, złapmy ich.
Złapani, złapani,
Będzie kontra, za 5, za 4, za 3, za 2, za 1, to co złapałem, to co złapałem, bomba, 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 bomba. Dobijcie, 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 dobijcie. Tego w nas, twoja, tuhenda. Dobra, wymieszajcie się na razie z nimi, bijemy się, bijemy się.
Sołoty wchodzą, sołoty wchodzą, sołoty.
Dobra, idziemy na N, idziemy na N, idziemy na E. Odpalcie to, dewki to, dewki to, dewki to, dewki to, dewki to, dewki to. Odlecz kołpaka, milk nam padł. Nie mamy permy, idziemy na N, idziemy na E, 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 kurzu, kurwa, idziemy na E!
Wykupuj się permą, wracaj, wykupuj się permą, wracaj.
Idziemy na N, idziemy na N, gramy na czas, czekamy na permę, idziemy na N. Odleć mi kurza na froncie, nie stój proszę na jednym barze na froncie. Kurzu, nie stój na jednym barze na froncie. Dziękuję. Chodźmy teraz na NW. Gramy na czas, gramy na czas, czekamy aż dojedzie. Nie chcemy się z nimi jeszcze bić, nie?
Tak.
No, spokojnie.
Więc czekamy na fermę.
Bez permy nie zabiłem na pewno.
Dobra, weźcie co, zmontujcie sobie, zmontujmy sobie na razie wszyscy i tak czekamy na permę.
To na pewno są dwa różne party, bo kurwa tylko nas leją.
Tak,
Wiesz, zaraz usunąłem ci streama, bo jak sam pewnie widziałeś, lagi mam straszne.
No właśnie dlatego tak się...
Oni idą do nas, idą do nas.
Odjedźcie na N, odjedźcie na N, nie dajcie się
Co do tego? Co do tego?